Mroczne istoty przebudziły się z atramentu. Pewien głos, dusza, atrament szepcze do mnie. Szepcze twoje sekrety. Kim ty jesteś? Zdradź mi swoje słodziutkie imię. Będę się nim delektował. Mój atrament się przelewa i bulgocze. Pożera.
<laughs> To było dziwne. Panie i panowie, powracamy z kompilacją numer 5. Dawno nie było.
Wiem, że tam jesteś. Wyjdź i pokaż się. Proszę, bądź człowiekiem, proszę, bądź człowiekiem, błagam. To nie człowiek. To nie człowiek! Idź sobie! E? E? Stój, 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 stój! Hej, spokojnie, to nie jest prawdziwy Bendy. To ozdoba. Patrz, jest z tektury. Nie płacz.
Rzucałeś toporem w Borysa? Chcę przybić piątkę z tym gościem. Krok pierwszy. Postaw stołek. Krok drugi. Wskocz na stołek. Krok trzeci. Przybij piątkę. Z jego twarzą! Krok czwarty. Powtórz całą czynność z innym dupkiem. Hej, Sami! Chcesz przybić piątkę?
Mój panie.
O, demonie z atramentu!
O, demonie z atramentu!
Składamy ci ofiarę!
Składamy ci ofiarę!
Oczyść go, czcigodny panie!
A cześć go czcigodny panie!
Henry! Nareszcie cię znalazłem!
Co do
Henry! Gdzie ty? Nie słyszę.
To jakieś jaja? Nie widzi mnie? <gasps> Podziałało?
Henry!
O ironio.
Au! Cholera! Gdzie on jest? Alice? Chcę, żebyś mi powiedziała coś, póki nie jest jeszcze za późno.
Bendy, ja...
Chciałbym, żebyś powiedziała, że jestem dobry. Wiem, że czasem mogę być samolubny i narcystyczny i impulsywny, ale mimo wszystko jestem dobrą osobą i potrzebuję, żebyś powiedziała, że jestem dobry. Proszę cię, powiedz, Alice, powiedz, że jestem dobry!
Spójrz na to, Bendy. To jesteś ty, a to twój poziom niegrzeczności. Niezwykle wysoki jak na takiego małego demona, wiesz? Trzeba to będzie zmienić. To jest dokładnie to, o czym mówię!
Bendy? Bendy, kochany, dzień dobry, mam ci coś do pokazania. Myślę, że polubisz to.
Henry? W co ty pogrywasz? He? Henry! Co to jest?
Kolor.
Kolor.
Tak, to jest zielony.
Zielony? <laughs> Kocham zielony!
Bendy, spójrz w lustro.
<laughs> Henry, spójrz na mnie!
Wiedziałem, że to pokochasz.
Dziękuję, Henry.
Bendy?
<laughs> Borys, magia istnieje! Kostka Rubika, tak? <laughs> Łatwizna. Co za wariat to wynalazł? Co do...
Hej!
Bycie kimś zupełnie innym niż chwilę temu, a potem, po chwili, być jeszcze kimś innym jest dziwnym uczuciem. Czasem nie pamiętam wszystkich szczegółów, ale od czasu do czasu parę rzeczy wymyka się spod kontroli. Nie podoba mi się to. Nic mi się w tym nie podoba. To coś strasznego, niecodziennego. Coś, co nie pasuje do mnie. Mam wrażenie, że Audrey może coś wiedzieć o moich przemianach. Ale moja intuicja podpowiada, żeby jej tego nie mówić.
Bendy, wejdź. Będę potrzebował twojej pomocy. Wydaje mi się, że maszyna jest gotowa. Pomożesz mi ją włączyć?
Ej, Joey! Ja i moi przyjaciele się o ciebie martwimy. Chodź i wróć z nami.
Jestem już zmęczony. Czas nie jest dla mnie łaskawy. Nie zrozumiesz tego. To niszczyjące studio jest takie jak ja. Czeka je straszny los. Ale ta cudowna maszyna powołała moje twory do życia. Może zrobi to samo dla mnie.
Nie, Joey, mówisz jak sami. Nie rób tego. Bez ciebie jesteśmy niczym.
Jestem już stary, Bendy. Stary i schorowany. Nic mnie już nie czeka w tym umierającym ciele. Chciałbym być znów młody. Włącz maszynę. Proszę.
Joey?
Nie martw się. Będę jak nowonarodzony.
Tak, tak. Ulecz mnie!
Joey! Dlaczego my cię kochaliśmy? Puść mnie! Nie, nie, Joey. Proszę, przestań. Pomocy!
Odrodziłem się.